Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Niech was wszystkich błogosławi, strzeże pokojem, wiarą i miłością napełnia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
To dostaliśmy mniej więcej od rówieśnicy naszego syna. I myślę, że to chyba najlepiej przedstawia, jakim było nasze dziecko. Przepraszam, proszę, proszę.
Odczytam to słowo teraz rówieśnicy Piotra następującej treści. Przepraszam, że piszę o tej godzinie, ale czuję, że powinnam. Chciałam powiedzieć, że nie znałam się jakoś dobrze z pańskim synem, ale chodziłam do tej samej szkoły i wie pan co? Strasznie mi się podobał i był dla mnie autorytetem. Wie pan dlaczego? Bo był inny jak ja, jak ja, tylko że on swoją, swoją innością dawał radę zawsze, kroczył szkolnym korytarzem z uśmiechem i tym podobnie. Ja również jestem osobą niepełnosprawną. Patrząc na niego, wierzyłam, że będę jak on, silna, z wysoką samooceną. Niestety nie miałam łatwego, łatwo wyśmie-, wyśmiewano mnie się ze mnie i, i tym podobnie. Dzieci i ludzie potrafią być straszni. Gdy dowiedziałam się, co się stało, poczułam, jakby cząstka mnie umarła. Byłam w takim szoku, że nie potrafiłam powstrzymać płaczu i trzęsącego się ciała. Dziś znowu tracę wiarę w ludzi. Wiarę w to, że znów poznam kogoś innego, jak, jak ja, to da mi przykład, jak kroczyć przez życie z podniesioną głową. Jeśli kiedyś będę, będą chcieli Państwo pogadać czy potrzebować pomocy, nie mam za wiele, ale jestem, mam nadzieję, że znajdą tych zwyrodnia-, zwyrodnialców i oko za oko. Zawsze miałam dobre serce, ale już koniec. Ludzie to bestie. Nie każdy, ale są jak widać. Wysyłam Panu i Pańskiej żonie troszkę ciepła, tego na sercu i duszy. Jedyne, co mogę dos-, dodać, nie to, że jest mi przykro, bo to nic nie zmienia. Wiem o tym, bo sama straciłam mamę na raka, na raka zmarła. Ale powiem, że musicie walczyć, wspierać się, nie poddawać się i wierzyć w lepsze jutro.
Są ludzie, którzy was potrzebują i Piotr na pewno czuwa nad wami. On wciąż tak naprawdę jest wśród was. Może to brzmi teraz głupio, ale wiem, co mówię. Dziękuję, że mogłam dzięki wam widzieć w swoim życiu tak przystojnego i dzielnego mężczyznę, który w przeciwieństwie do mnie potrafił chodzić z podniesioną głową. Dziś niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.